Od początku lat 90. polskie uczelnie dosyć aktywnie wchodziły we współpracę międzynarodową poprzez program Tempus, który miał za zadanie przygotować polskie uczelnie do bardziej intensywnej współpracy międzynarodowej i miał za zadanie poprawić jakość kształcenia w polskich uczelniach. To był program bezzwrotnej pomocy dla szkolnictwa wyższego. Od pewnego momentu rozpoczęły się przygotowania Polski do bycia krajem stowarzyszonym ze wspólnotami europejskimi. I w ramach tych przygotowań Polska rozpoczęła także swoje własne przygotowania do wejścia do programu Sokrates, którego częścią był program Erasmus. No i wtedy rozpoczęła się ta polska przygoda z programem Erasmus.
Te pierwsze wyjazdy i przyjazdy to było dla nas naprawdę wielkie przeżycie. Staraliśmy się zapewnić przyjeżdżającym studentom maksymalną opiekę. Spotykaliśmy ich na dworcu centralnym w Warszawie i na lotnisku. Odwoziliśmy do Łodzi na kursy języka polskiego. Przywoziliśmy ich własnymi samochodami do akademików, gdzie zamieszkali na okres studiów. To wszystko razem sprawiało, że byliśmy nawet posądzani o nadopiekuńczość. Niemniej jednak studenci byli bardzo zadowoleni i ten pierwszy rok uznajemy jako bardzo udany.
10 lat funkcjonowania programu Erasmus skłania do pewnych refleksji. Ja widzę trzy główne punkty. Oczywiście pierwszy moment, kiedy zostaliśmy przyłączeni do programu, kiedy Komisja Europejska zaprosiła nas jako kraj do uczestnictwa i mogliśmy po raz pierwszy skorzystać z dobrodziejstw tego programu. Na początku były to raczej działania symboliczne, ograniczone w liczbie i w zasięgu. Drugi taki moment przyszedł w 2004 roku, kiedy przystąpiliśmy do Unii Europejskiej. To była taka sytuacja, w której z jednej strony właściwie można powiedzieć, że nic się dla nas nie zdarzyło wielkiego, ponieważ funkcjonowaliśmy już w programach unijnych, również w programie Erasmus, ale jednak spowodowało to, że zaczęliśmy być postrzegani przez innych partnerów z innych krajów już jako kraj unijny, a więc nastąpiło trochę większe otwarcie na naszą ofertę. Budżet zaczął się również stopniowo zwiększać, a więc to był moment, od którego można powiedzieć, że program zaczął wywierać rzeczywisty wpływ na polskie szkolnictwo wyższe. No i moment trzeci, w którym jesteśmy teraz, czyli 10 lat, kiedy możemy już podsumowywać, analizować statystykę, możemy przyglądać się efektom tego wszystkiego, co się stało.
Pokuszę się o takie stwierdzenie, że Erasmus spowodował, że pewien taki błogi spokój panujący w polskich uczelniach został zaburzony i uczelnie zaczęły zastanawiać się, jak usprawnić swoje działanie, jak poprawić swoją ofertę dydaktyczną, aby być bardziej konkurencyjną.
Komisja Europejska bardzo podkreśla, że nasza edukacja dzieli się na takie trzy obszary. Jest to edukacja formalna. W przypadku akurat szkolnictwa wyższego to dotyczy tych formalnych kursów, czyli formalnych zajęć, w których uczestniczy student. Mamy do czynienia z obszarem edukacji pozaformalnej. I mamy też do czynienia z edukacją nieformalną, która jest mało doceniana w Polsce, a jest dosyć ważnym elementem całego tego obszaru edukacyjnego. Jest to edukacja, która odbywa się w sposób nieświadomy. To znaczy uczymy się czegoś, nabywamy pewne kompetencje, chociaż do końca nie jest to uświadomione i nie do końca jesteśmy świadomi tego, że właśnie w danym momencie się uczymy. Także Erasmus jest to nieoceniony wkład w rozwój szkolnictwa wyższego w Polsce.
Program Erasmus jest unikalnym programem w skali europejskiej, a nawet w skali światowej. Tak wielkiej liczby studentów, którzy mają możliwość odbycia części studiów w innym kraju niż kraj pochodzenia, nie zapewnia żaden program inny w całej Europie, a nawet na innym kontynencie. Także jest to program przede wszystkim, który daje taki paszport do mobilności.